Witam serdecznie na czytaniu dla Wodnika na grudzień dwa tysiące dwudziesty. Będziemy dzisiaj też oprócz tarota korzystać z kart anielskich. Jeżeli będziemy potrzebować do powiedzenia, to również użyjemy następ-, jeszcze jednej karty, ale nieraz nie potrzeba. Jasny przekaz. Ok, czyli przetasujemy dla Wodnika na grudzień dwa tysiące dwudziesty. Grudzień dwa tysiące dwudziesty, Wodnik. Ok. Co tam czeka naszego Wodnika w grudniu? Ok, ogólna energia tego miesiąca. Mamy as, y, kielichów, co odchodzi do przeszłości. Mamy, y, as denarów czy monet, y, co będzie pomagać nam w tym miesiącu. Rycerz kielichów, czyli będziemy działać troszeczkę. Ok, ustawimy inaczej. Y, teraz co będzie przeszkadzać? Mamy dwójka kielichów. Y, co przychodzi do wodnika? Przychodzi rycerz mieczy. Y, wodnik w tym miesiącu to jest as mieczy. A już trzeci as się pojawił. Później mamy otoczenie, mamy sprawiedliwość, yy, rada albo ostrzeżenie, mamy trójkę monet i re-, rezultat, mamy ósemkę mieczy. Ok. Energi-, energią taką, w którą w-, wchodzą, y, wodniki, jest as kielichów, czyli taka energia, mm, nowego początku, y, działania, y, też energia, mm, nowej miłości, poznania nowej osoby, y, czy początek jakiegoś, y, zajęcia, nowej pracy, początek czegoś. Y, z tym wodniki wchodzą w miesiąc grudzień, co już przeszło, co już odeszło, czyli, y, to jest również nowy początek, nowa szansa, tylko różnica jest taka, że tutaj mamy monetowy, a tutaj mamy kielichowy, czyli, y, tu mamy więcej uczuciowy, a monety to są pieniądze, zarabianie.
To jest materialna strona y, życia. Y, jakiś początek nowy, y, czyli coś już się zaczęło dziać. Coś zaczęło dziać, ale to przechodzi na ten miesiąc również, tylko bardziej będziemy podchodzić do tego może z uczuciem, do tej nowej sytuacji, która, która tutaj odeszła i dlatego może pojawi nam się tutaj rycerz kielichowy, co pomaga, bo rycerz kielichowy to są właśnie uczucia, to jest działanie, ale właśnie działanie, bazowanie raczej na uczuciowym działaniu. Tak jak inne rycerze mają mieczowe są, to są myśli, czy buławowe emocje, tak tutaj kielichowe to są uczucia, czyli może zamiana podejścia ze z tego takiego stricte materialnego na, na dacie, danie szansy swoim uczuciom. Następnie mamy, co będzie przeszkadzać. Takie zrobimy teraz tutaj troszeczkę dziwne to czytanie, bo <laughs> pomagać mogą nam mm, dwójka kielichów, to jest przecież uczucia, to są również no, miłość, poznanie takiej drugiej osoby, bliźniaczego płomienia, tak można mówić, czy, czy takiej swojej drugiej połówki. To jest też podpisywanie umów różnego rodzaju. Może tutaj jest jako właśnie więcej, żeby tych umów nie podpisywać, ale dołożymy kartę jeszcze, jeszcze jedną, zobaczymy, do czego to bardziej dotyczy, w którym kierunku to ma pójść. Co przychodzi? Przychodzi, as, przychodzi rycerz mieczy, czyli może jednak znowu zamiana, może to być osoba, która przychodzi do Ciebie, ale też y, zamiana Twoja osobista jednak we y, rycerza mieczy. Y, Może to jest taka podpowiedź, y, żebyś y, działał jako rycerz, y, rycerz kielichów, a nie jako rycerz mieczy, który do Ciebie przychodzi. Albo też ogólnie różne sytuacje mogą być. Rycerze to niosą jakąś y, wiadomość. Bardzo z tych wszystkich rycerzy są najbardziej ruchliwi, ruchliwymi rycerzami, y, którzy pędzą, czasami na oślep. Y, no właśnie. On tutaj też, ten jego koń jest taki bardzo narwisty i pędzą rycerze na, na oślep, czyli może też przychodzi jakaś sytuacja w życiu, która trochę jest nie do końca przemyślana. My w tym, w tym w grudniu, wodniki w grudniu mają ryc-, as mieczy, czyli odcinanie się od jakiejś sytuacji, może właśnie odcinanie się od takiego materialnego punktu widzenia, czy tej materialnej szansy i postawienia troszeczkę na uczucia więcej. No, w każdym razie odcinanie się od jakiejś sytuacji, która już nam nie służy.
Następnie mamy otoczenie, czyli mamy sprawiedliwość. Będziemy oceniani przez innych ludzi, ale też no, ben, ben, tak jak można to powiedzieć, że ktoś będzie patrzył nam na ręce, co robimy, będzie wyważone, czy to, co robimy, jest ok, czy to nie jest ok. Czyli będziemy musieli tak podchodzić do tego przemyśl, przemy, przemyślanie. Następnie mamy trójkę monet jako rada albo, albo ostrzeżenie. Ja bym traktowała to jako radę o współpracy, czyli nie robić wszystkiego sam, tylko jednak nawiązać współpracę. Podokładam karty, bo są takie bardzo sprzeczne, te, te czytanie jest. Tutaj nam mówi karta, co będzie przeszkadzać właśnie, no chyba, że no tak, możemy to odebrać jako ostrzeżenie, żeby nie wchodzić w współpracę. I tutaj również jest karta dwójki, która jest w, na, w tym, co nam przeszkadza, czyli może nie wchodzenie, tak, nie wchodzenie we, w spółki, w układy, działanie samemu. Tutaj też jest, jest jedna osoba, to jest jedynka, która też mówi o działaniu o samemu, żeby jako sam, jako, jako pojedyncza osoba, żeby nie wchodzić w spółki, czyli możemy te dwie karty traktować jak tak samo w sumie, żeby ostrzeżenie, żeby nie wchodzić w spółki. No i mamy rezultat, mamy ósemkę mieczy. Ósemka mieczy, którą to jest karta, którą jest u nas w głowie tak naprawdę. Te, nic tak złego się nie dzieje w rzeczywistości, ale dzieje się złego w naszej głowie. Nie potrafimy sobie poradzić z tymi uczuciami, z tymi myślami i dlatego, tak jak ta tutaj kobieta jest zamknięta w tej kuli, nie, nie widzi rozwiązania, nie widzi wyjścia, tak, yy, tak właśnie my yy, możemy się czuć, yy, czyli nasze wodniki. Yy. Dołożymy jeszcze tą yy, tutaj do tej dwójki kielichów i zobaczymy, co ta karta chce nam więcej przekazać. To tutaj mamy świat. No tak, czyli yy, nie wychodzenie, yy, tak, nie wchodzenie w nowe, nie wchodzenie w nowe yy, jakieś yy, czy umowy, czy relacje, yy, pozostawanie jednak, yy, że tak brzydko powiem, wolnym strzelcem, ale tak, nie wchodzenie, nie wchodzenie. Yy, teraz damy jeszcze tutaj na tą ósemkę mieczy. Zobaczymy, co nam się pokaże.
Mamy sąd ostateczny, yy, czyli yy, sąd nam będzie mówił o, o powrocie do tego, do sytuacji, która była. Yy, Mam takie yy, dwie różne, yy, to musicie już dopasować sobie sami, do, z kim to rezonuje, z kim nie, bo są dwie różne rzeczy, które mogą być. Jedna rzecz, która może mówić nam o tym, żeby działać w pojedynkę, odcinać się od y, właśnie takiego, y, czy to, y, jakby to powiedzieć, y, odcinać się od, y, zabrakło mi wyrazu, od spółek, czy, czy działania w, w, w kilka osób, tylko działać samemu, to karty mówią, bo będziemy oceniani przez, y, przez otoczenie, ale tutaj mamy na ósemce położoną kartę sądu ostatecznego, powrotu do tego, co, coś, co już nie, nie funkcjonowało, coś, czego, co już tak naprawdę nie istniało i to wskrzesi się na nowo. Yy, może tutaj lepiej by było, żeby, no tak, te myśli są niepotrzebne, te nasze zamartwianie, bo to wróci wszystko yy, na dobrą stronę. Jeżeli, jeżeli któryś wodnik zbaczył z toru, yy, poszedł w, troszeczkę w innym kierunku yy, niż zamierzał wcześniej, przykładowo miesiąc wcześniej, czy tam yy, parę miesięcy wcześniej i zbaczył, zboczył gdzieś z toru, to karta mówi: idź dalej tą drogą, yy, że to nawet jeżeli zawsze możesz zawrócić i wrócić do tego punktu, nie bać się tego, że to siedzi w naszej głowie, ten, yy, ten, yy, ten strach, yy, to siedzi w naszej głowie. Ogólne przesłanie jest: yy, działaj w pojedynkę, yy, nie bój się yy, zaczynać nawet tego, co już wcześniej wydawało Ci się, że jest zakończone i nie działa. To, co Ci nie służy, odcinaj i działaj sam. Nie wiem, czy to do kogoś, z kimś rezonuje, czy nie. Może chociaż z jedną osobą. Ale dziękuję bardzo za, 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 za subskrypcje, za lajki, za, za komentarze. Również zachęcam do subskrypcji, lajków oraz komentarzy. No i pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia do przyszłego czytania.